Dobra. Imię i nazwisko tego twojego informatora i skąd go znasz.
Nie powiem.
Musisz.
No Jezu, no nie wiem, jak on się nazywa.
Muszę to napisać w raporcie.
Co?
W raporcie muszę to napisać.
Ja nie wiem, jak się nazywa. Małpa.
Pseudonim czy nazwisko?
Czekaj. Już ci mówię. Kurde. Poznałem go na mechaniku. Multi. O, Multi.
Imię i nazwisko.
Nie wiem.
To jest jego imię, pseudonim?
Pseudonim. Już wszystko, dziękuję, do widzenia.
Ale jakoś się nazywa? Jakoś się nazywa.
Nie wiem. Halo.
No to jeszcze nie skończyliśmy, jak nie wiesz.
Jak ty się nazywasz? Ale imię, nazwisko. No nie bój się, nie, nic ci nie będzie. Co? Do raportu. No policyjnego. O tych, no. No. Michalinie Pacz... No.
Jeszcze raz, bo cię przecięło.
Michalini Paczkowski.
Nie ma takiego kogoś jak Michał Paczkowski.
Jest.
Pacznowski, nie Paczkowski.
No!
Niekarany ma trzy auto, dobra.